Witajcie kochane, dzisiaj znowu wideo o toperach. Pokażę Wam 4 różne bazy i opowiem Wam, która z nich jest lżejsza, która bardziej sztywna, mniej przewiewna, bardziej przewiewna, droższa, tańsza, więcej włosów. Zapraszam. W dzisiejszym filmie pokażę Wam 4 różne topery na bazach maszynowo szytych, gdzie jest więcej włosów, tak jak Jadwiga i Marianna, ale cały czas czubek głowy wygląda naturalnie. Pokażę Wam też, czym różnią się te bazy od Perfect Skin, czyli nowość w naszym sklepie, najbardziej naturalnie wyglądające bazy, i Classic HG, gdzie jest bardzo dużo włosów. Także o tym opowiem Wam w dzisiejszym filmie, bo często pytacie mnie o to na przykład, które bazy są bardziej sztywne, miękkie, gdzie jest więcej włosów. Także o tym wszystkim Wam dzisiaj opowiem i pokażę Wam te wszystkie topery obok siebie. Tak będzie po prostu najłatwiej, żebyście miały porównanie wszystkich obok siebie. Zacznijmy od pierwszego takiego ważnego elementu, czyli bardzo lekkie i bardzo przewiewne, na przykład na lato. Często pytacie o to, że o takie bazy, żeby na przykład one były bardzo lekkie, przewiewne na lato, jak jest ciepło, żeby nam nie było za gorąco. No i właśnie takie topery na bazie takiej maszynowo robionej, tak jak ta Jadwiga, którą Wam teraz pokazuję, widzicie, to jest taka baza, że ona będzie właśnie przewiewna. Tylko tutaj jest taki czubeczek, gdzie jest imitacja skóry i to jest troszkę tutaj twardsze, a reszta jest bardzo przewiewna, czyli taka baza będzie idealna, jeżeli chcecie bardzo lekką, bardzo przewiewną bazę. Też chciałam podkreślić, że wszystkie nasze topery są zrobione z włosów naturalnych i te topery na bazie maszynowo robionej, tak jak ta, są też w bardzo dobrej cenie, czyli to są te tańsze topery. Kolejna ważna rzecz to jest, czy wolicie bazę sztywniejszą czy mięciutką. Najsztywniejsza zdecydowanie to jest ten HG Classic, który mam tutaj w ręce. Tutaj na przedziałku mam imitację skóry, czyli tą najdroższą trzywarstwową bazę. W resztę są włosy wszyte. Tu jest dosyć dużo włosów, jak na takiej malutkiej bazie 8x12, ale widzimy, że ta baza jest dosyć sztywna. Czyli jeżeli na przykład nie przeszkadza Wam to, a chcecie na przykład, żeby na długościach były bardzo fajne, gęste, <clears throat> bo na długościach one bardzo dobrze wyglądają tutaj w tych toperach, no to taki toper będzie dla Was odpowiedni. Natomiast jeżeli jest dla Was ważne, żeby baza była bardzo miękka, to wtedy polecam wybrać toper Perfect Skin.
Perfect Skin to jest ta po całości trzywarstwowa, ta najdroższa baza i ta baza jest dosyć lekka, ale jest właśnie taka bardzo taka mięciutka, czego właśnie nie można powiedzieć o tym HG Classic toperze. Czyli Perfect Skin, baza jest zdecydowanie miękka bardziej. To są nowość w naszym sklepie. Jeżeli wejdziecie na naszą stronę www.mymesisfabrykawlosa.pl, zobaczycie na tej bazie Perfect Skin różne topery. Widzicie, jakie to jest mięciutkie. Ta baza we wszystkie strony łatwo mi się tutaj zgina, jest bardzo miękka. Czyli jeżeli bym miała porównać właśnie sztywność, to ten Perfect Skin będzie zdecydowanie najbardziej miękki. Tutaj mam toper Marianna. Tutaj na przykład widzicie, tu jest już sztywno z przodu. To jest toper z grzywką, tu są włosy kręcone, robione trwałą. Kolor 4 Wam pokazuję. I tak jak mówiłam, na przedziałku imitacja skóry, czyli naturalny wygląd. A bardzo dużo włosów. I toper Jadwiga, ten, który pokazywałam na początku. Tutaj on też jest taki troszkę sztywniejszy, nie tak bardzo jak ta Marianna, bo tutaj sztywno tak naprawdę jest tylko, gdzie jest to kółeczko z bazy imitującej skórę, bo ta baza w tych toperach tańszych jest odrobinkę twardsza, ta baza imitująca skórę, niż w tych Perfect Skin. No także to jest bardzo ważna informacja. Czyli najsztywniejszy HG Classic będzie zdecydowanie, a najbardziej taki mięciutki Perfect Skin. Kolejna sprawa ważna, zmiana przedziałka. Często pytacie o to, czy można zmieniać przedziałek. W takich toperach z czubkiem to możemy o tym zapomnieć. Ten czubek, tutaj jest kawałek tej bazy imitującej skóry na czubku i to będzie w tym miejscu, tego się nie da zmienić. W takich toperach troszkę większych, tak jak Marianna, tutaj mamy, widzicie, nie będzie można przesuwać przedziałka, bo będzie widać szycia. W tym toperze HG Classic troszkę to lepiej wygląda, aczkolwiek też przedziałka jakoś bardzo nie zmienimy. Natomiast jeżeli chcemy przesuwać przedziałek i jeżeli chcemy bardzo dyskretny wygląd po całości, no to zostaje nam tylko toper Perfect Skin, gdzie widzicie po całości jest ta baza imitująca skórę trzywarstwowa. Włosy wyglądają wszędzie, jakby wyrastały ze skóry głowy, po całości. I to jest jedyny taki toper, ten Perfect Skin właśnie, gdzie tak on jest zrobiony, tak jak tutaj widzicie na tym filmie. I te topery Perfect Skin są różne wielkości baz, także ja Wam tutaj pokazuję jedną wielkość, to jest w naszym sklepie oznaczone taką niebieską kuleczką, ten rozmiar. Natomiast mamy jeszcze różne inne rozmiary bazy tej Perfect Skin. I teraz kolejne zagadnienie, trwalsze i droższe czy tańsze, ale na krócej. Tutaj te dwa topery, Jadwiga i Marianna, to są zdecydowanie tańsze topery, gdzie jest dużo włosów, oczywiście włosy naturalne, ale te topery maszynowo szyte i kawałek tylko imitacji skóry, one będą miały mniejszą trwałość. Czyli będziecie je krócej nosić na pewno niż te droższe.
Tak, bo najtrwalsza baza to jest ta baza imitująca skórę, czyli ta trzywarstwowa. Taka jak w Perfect Skin. To jest zdecydowanie najdroższy i najtrwalszy toper w naszej ofercie. I właśnie tak jak już mówiłam, mamy różne naprawdę rozmiary ich, także każdy może dobrać coś dla siebie. Także właśnie albo tańsze i w przystępnych cenach, ale na krócej, albo droższe, ale na dłużej. Kolejne zagadnienie, grzywka. Zobaczcie. Tutaj toper gotowy, Marianna z grzywką, włosy tkane są, czyli wczepione w bazę w tą stronę. Widzicie, w tą stronę tak naprzód, żeby była idealna grzywka. I tak to jest różnica to przy toperach z grzywką. Tutaj w toperze, gdzie nie ma przedziałka wyznaczonego, ale jest taki czubek, niby kawałek grzywki można zrobić, ale to już nie będzie to samo. I tak samo w toperach, gdzie jest przedziałek, widzicie, a nie ma grzywki, będzie troszkę trudniej Wam zrobić fajną, pełną grzywkę, bo te włosy są tkane w innym kierunku. Widzicie, w bok są tkane, czyli wczepiane w tą bazę. Tak jak na naszej głowie rosną włosy w różnych kierunkach, tak w toper są wczepiane włosy wiązane w różnych kierunkach. I tak samo w tym Perfect Skin. Coś tam sobie obetniecie z przodu, ale to nie będzie taka grzywka, to nie będzie tak wyglądać jak toper z gotową już grzywką. Teraz kolejna sprawa, cieniowanie i ilość włosów na długościach. Ilość włosów na długościach, mam na myśli to, ile tu jest włosów, ile tu mamy włosów, no to najwięcej będzie w tym HG Classic toperze. W Perfect Skin będzie ich zdecydowanie mniej, bo w taką bazę jest trudniej wczepić dużo włosów, czyli na 1 cm kwadratowy ile włosów jest wczepianych, bo to jest gęstość i na długościach będzie mniej. I tutaj to dobrze widać, widzicie, na 1 cm włosów, ile jest tych włosów wczepionych. Wiadomo, że mniej niż na bazie, gdzie są wszywane, bo to jest na taśmach wszywane tutaj, widzicie, to jest ten HG Classic. Tutaj są całe takie taśmy z włosami powszywane i dlatego ten toper ma taką fajną, tak dużo włosów, ma wagowo więcej włosów niż inne. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, był pomocny. Dajcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Ceny i linki do produktów znajdziecie w opisie tego filmu. Jeszcze na koniec każdy toper na główce manekina Wam pokażę. Tak jak Jadwiga była wcześniej, teraz jest Marianna, czyli to są kolory 4. Tak jak Jadwiga i Marianna, jest to kolor 4. I teraz kolor 2, tutaj mam HG Classic. Zaraz Wam pokażę też na obrotowym kole, ile tutaj jest włosów, jak dużo tutaj jest włosów w tym toperze i jak on wygląda. Tutaj to doskonale widać. Tutaj w tym HG Classic, jak na takiej małej bazie, bo to jest baza 8x12, tutaj jest bardzo, bardzo dużo włosów. I tu jest kolor 2, czyli gorzka czekolada, natomiast mamy też kolor 4, czyli jaśniejszy, czyli ciepła czekolada z tego modelu.
I tu ostatni, czyli Perfect Skin, kolor 1B2, czyli taki naturalna czerń. Także to by było wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Subskrybujcie nasz kanał i zapraszam do naszego sklepu www.mymesisfabrykawlosa.pl, gdzie znajdziecie wszystkie topery z opisem, ale uwaga, zamawiać można tylko telefonicznie, także możecie dzwonić na ten tutaj numer, żeby zamówić po taką mini telefoniczną konsultację. Dziękuję.